Cześć! Dziś pokażę Wam, jak działa Rokoko Studio, oprogramowanie do rejestrowania i edytowania klipów motion capture nagranych ze strojem Rokoko lub z Rokoko Vision, usługi opartej na A I generującej ruch postaci na podstawie wideo. W górnej części interfejsu mamy ustawienia naszego zespołu, projekty, bibliotekę czy sample, z których zaraz skorzystamy. Poniżej przydatne linki, między innymi do Rokoko Vision, gdzie możemy nagrywać ujęcia motion capture używając webcama, telefonu czy zewnętrznych kamer. Zaraz po uruchomieniu programu ta sekcja będzie pusta. Przejdźmy zatem do sampli i wybierzmy jeden z nich. Tak wygląda okno projektu. Podgląd trzy D możemy obracać, przytrzymując prawy klawisz myszy. Możemy przybliżać i oddalać kołem myszy. Z wciśniętym Altem i prawym klawiszem myszy przesuwać kamerę. Natomiast po przytrzymaniu prawego klawisza myszy możemy przesuwać kamerę klawiszami W, S, A, D, jak w grze komputerowej lub w Unreal Engine. Po lewej stronie znajdziemy klipy z danego projektu. Poniżej aktorów, postaci trzy D i aktywne urządzenia, jeśli podłączyliśmy strój Rokoko. Ja w tej chwili nie mam podpiętego stroju. Gdy uruchomię jeden z klipów, po wczytaniu zobaczymy jego linię czasu z możliwością przesuwania oraz oczywiście odtwarzania. Kolory na linii czasu oznaczają podłączone urządzenia, a zielona i niebieska linia to kontakt odpowiednio lewej i prawej stopy aktora z podłogą. Z tego poziomu mamy możliwość korygowania naszych klipów. Natomiast dotyczy to ujęć nagranych ze stroju Rokoko, co pokażę za chwilę na przykładzie. A tymczasem wróćmy do sampla. Z poziomu podglądu projektu możemy dodać postać trzy D. Postać powinna być humanoidalna i najlepiej kompatybilna z bazowym szkieletem z jednego z tych programów. Ja pokażę to na przykładzie postaci z Mixamo. Znajduję plik F B X i za chwilę zobaczymy postać obok podglądu aktora. Żeby animacja działała na naszej postaci, musimy przypisać ją do aktora. Wystarczy chwycić i przeciągnąć i od tego momentu, gdy wybierzemy któryś z klipów, będziemy widzieć automatyczny retargeting na naszą postać trzy D. Tak jak wspomniałem, ujęcia, które wykonamy ze strojem Rokoko, powinniśmy wyczyścić. Gdy mamy tak długie ujęcia jak tutaj, będziemy chcieli ograniczyć jego czas. Wystarczy chwycić za manipulatory z przodu i z tyłu, znajdując interesujący nas fragment.
Teraz zbliżę się do wybranego fragmentu, używając tych manipulatorów lub zoomu w tym miejscu. Czyszczenie naszego ujęcia polega na przejrzeniu całego fragmentu i zweryfikowaniu miejsc kontaktu stóp aktora z podłogą. Na przykład w tym fragmencie widzimy, że stopa była cały czas na ziemi, a zostało zarejestrowane oderwanie. Więc taki fragment będziemy chcieli poprawić. W tym miejscu stopa była wciąż na ziemi. Znajdę zielony kafelek, skasuję ten segment kontaktu i przeciągnę. Rokoko Studio przeprocesuje zmiany i możemy obejrzeć fragment od nowa. Teraz zajmę się pozostałymi miejscami. I po przeliczeniu zmian mamy gotowe ujęcie. Możemy przejść do eksportu. Będę eksportował do Unreala pięć, zostawię format F B X, mogę odznaczyć body mesh. Tutaj ważne, żeby zaznaczyć Override Skeletal Mesh i wybrać Unreal Engine pięć. Pozostałe opcje możemy zostawić domyślne i eksportujemy. Jeśli chcecie tworzyć motion capture w tak prosty sposób, zapraszamy do sklepu I T Media, gdzie możecie kupić sprzęt w różnych wariantach i najkorzystniejszych cenach. Do projektu w Unrealu zaimportuję nasz klip. I żeby animacja działała poprawnie, musimy mieć w projekcie szkielet kompatybilny z manekinem U E pięć. I możemy importować. Teraz przeciągnę moją postać na scenę i kiedy uruchomię symulację, zobaczymy naszą animację na postaci z Unreala.